Witam Was w kolejnym jakże przemiłym odcinku i na pewno długo wyczekiwanym gry World of Tanks. I dzisiaj Wam mam zaszczyt przedstawić, jakby to ująć, masłową fortecę DPS-ową. O, takie najbardziej chyba pasujące określenie. Dlaczego masłową i fortecę DPS-u? Może dlatego, że masło, bo nawet Panzer 2 na szóstym tierze Hellcata może przebić i zadać mu obrażenia, bo ma tylko 13 mm stali ze wszystkich stron. To jest jeden. A dlaczego forteca DPS-u? Może dlatego, że przeładowanie ma podobne do T34-85, tylko że no trochę przebicie i obrażenia ma większe i na przykład tutaj bodajże przeładowałem jeszcze 9 sekund, ale pamiętam, że teraz chyba przeładowuję 7 z kawałkiem sekund i wychodzi na to, że w kilkadziesiąt sekund potrafię na przykład zniszczyć IS-a. A jeszcze tutaj jak mam większe obrażenia, nie w T34, że między 100 a 200, tylko tutaj bodajże między 150 a 250 do 300 chyba nawet, to po prostu mogę zadać o te 100, no od 50 do 100 obrażeń więcej na strzał. <clears throat> Także jest całkiem ciekawie. Co do celności, no jest całkiem dobra, ale mogłaby być jednak lepsza, bo jednak kółko od celowania jest małe, ale jednak <clears throat> znowu się zapętliłem, ale nieważne już. Pomimo faktu tego, że kółko od celowania jest małe, to i tak jak nawet przy tym strzale, o tutaj, i przy tamtym strzale do VK i M8A1 było widać, że te pociski strasznie się rozlatują. No niestety. No i tak, i tu właśnie był przykład, dlaczego nie lubię tego czołgu. Masło. Jeden strzał i już zeszło 1/3 HP. Drugi strzał i już mamy tylko 100 HP. Nie? <coughs> Ale tutaj po prostu zaraz będzie perfekcyjna sytuacja z tym Jagiem, jak ja się z nim walczyłem i to <laughs> dosyć śmiesznie to wychodziło. I tutaj przy okazji właśnie można też zauważyć jedną wadę silnika gry World of Tanks. Otóż kiedy walczymy za wzniesieniami, czasami mamy taki błąd, że mimo że wzniesienie jest poniżej miejsca, w które celuje nasze działo, to i tak pocisk się zatrzymuje na tej jakby niewidzialnej teksturze znajdującej się zaraz nad skałami. Widać to zwłaszcza tam przy momencie z początku, co był Crusader i w niego celowałem i nie miałem po prostu na nim tego znacznika penetracji, na czarno po prostu go miałem i to jest właśnie ten problem, że to zżera pociski, nie można zadać wtedy obrażeń dla nikogo, no niestety. Tak, i zapewne znowu będzie, że oj, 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 znowu ta sama mapa i znowu ten sam tryb, tylko że no ta mapa akurat jest taka, że na niej mi jakoś dobrze prawie wszystko wychodzi, więc biorę tą i nie narzekam. I tutaj chyba się uporałem z Jagiem. Nie, jeszcze nie. Jeszcze jeden rykoszet. Tutaj w tej grze bodajże będę miał 9 zabić. Tak, będę miał 9 zabić, najwięcej z całej drużyny i to jest chyba rekord mój na... Tak, to jest mój rekord na całym koncie nawet, bo więcej nie miałem. <laughs> Niestety nigdy nie miałem przyjemności zebrać dwucyfrowej liczby killów. No ale cóż. A tutaj po prostu, jakby to ująć, nasi kochani znajomi, którzy <laughs> stoją tam z czerwonymi znacznikami po drugiej stronie, byli tacy trochę ślepi na moje działania na górce. Tam stoi VK tyłem, tam stoi drugi VK za skałką. A jednym słowem, no tak jak mówię, byli no troszkę ślepi. <laughs> A ja po prostu sobie stałem na górce i robiłem obrażenia i jeszcze nawet ich wykrywałem. <clears throat> No tutaj M4 poszła, zaraz KV1 pójdzie. V-ki są już na wykończeniu. Po prostu miodzio. Bam. 206. Tak jak mówiłem, tu średnie obrażenia są o te 100 prawie większe niż o te 85 ma. Bam. W ogóle nie wiem, jak ten strzał trafiłem, bo tak jak zapewne widzieliście, on trafił w ziemię za KW1, ale to już nieważne. Nie wiem, czy to jest problem mojego internetu, moich małej ilości FPS-ów, czy co. O, właśnie, tak o, jeszcze na boczku powiedziawszy. O, tutaj widzicie też zapewne, że mapa jest pusta. Pusta, jakby, nie wiem, jakiś siermiężny drwal tu przeszedł i nic nie pozostawił po sobie. O, otóż z powodu takiego, że w tej grze strasznie ciężko się gra, mając od tych 15 do 30 FPS-ów, zależnie od jakiej mapie, na jakiej mapie gramy, to zainstalowałem sobie mod Który usuwa modele drzew. Tak, usuwa modele drzew, ale należy tutaj pamiętać o tym, że to usuwa modele dla klienta, a serwer dalej liczy wszystko, jakbyśmy je mieli. I to oczywiście zwiększa FPS-y, ale tam te 100 kilka FPS-ów, których się pokazuje, to jest totalny bullshit. No, specjalista, medal elitarny, mistrz pancerny. Czego chcieć więcej?